Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii piątej z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. No i będzie to seria rozgrywana na mapie Kinlaig, czyli oczywiście mapie z najnowszego D L C Highlands Fishing. No i w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie tutaj, jakie gospodarstwo dostajemy na start. Zwiedzimy sobie też mapę, no bo jedynie co to wcześniej w internecie widziałem jakieś prezentacje mapy, a samodzielnie to yy, no praktycznie jest to pierwsze wczytanie mapy, więc zobaczymy, co tutaj mamy. Widzę, mamy tutaj samochód, który został dodany w D L C, czyli Skodę Octavię. No pewnie później się przejedziemy trochę po mapie. No zobaczmy, jak on wygląda w środku. Ładnie tutaj te ekrany nam się tutaj fajnie tutaj to wyświetliło. No ale tym samochodem może za chwilę się przejedziemy. O, widzę, że tu lusterka się składają. Najpierw zobaczymy, co tutaj jest na gospodarstwie. Mamy oczywiście dom. Mamy też Waltera. I z tego, co widziałem, to możemy wejść do domu. Tak, możemy. Więc w sumie powraca funkcja, która była w Farmingu dziewiętnaście, czyli tam też mogliśmy wchodzić do domu. No a w dwudziestej dwójce, no i w dwudziestej piątce na tych pozostałych mapach, czyli na przykład na Zielonce czy na mapie amerykańskiej, nie mogliśmy wchodzić do domu. Chyba że sobie sami zbudowaliśmy dom, no to wtedy mogliśmy do niego wejść, ale do tych, które były postawione, nie mogliśmy, a tutaj mamy normalnie możliwość wejścia do domu. Więc na pewno dość duży plus. No mamy nasz jeden z dwóch startowych ciągników, z tego co widziałem. W sumie zobaczmy, jakie mamy maszyny na start. Mamy widły do palet, mamy tutaj przyczepę, mamy tutaj bronę aktywną i siewnik Horsch, tu mamy cały zestaw, mamy ciągnik J C B, taki starszy, bardzo fajny, mamy kultywator, mamy kombajn Masseya, no on też jest na zielonce, na mapce amerykańskiej, azjatyckiej również go mamy. No szkoda, że nie dodali jakiegoś nowego kombajnu. Mamy tutaj obciążnik New Hollanda, mamy oczywiście ten ciągnik, no i jest to bardzo ciekawa rzecz, no bo na start dostajemy ciągnik, który ma ponad dwieście osiemdziesiąt koni mechanicznych, a mamy z tego co widziałem możliwość zwiększania chyba do trzystu pięćdziesięciu koni mechanicznych, więc chyba jest to najmocniejszy albo jeden z najmocniejszych ciągników startowych. W sumie w dziewiętnastce na mapie amerykańskiej dostawaliśmy chyba Case'a też takiego, który miał też ponad dwieście koni mechanicznych, ale dokładnie nie pamiętam, ile miał. Mamy przyczepę samozbierającą, mamy ładowacz czołowy, kosiarkę Samasza, no i ten samochód Skodę i obciążnik. No widzę, że trochę maszyn trzeba będzie dokupić. Też widziałem, że mamy tutaj pastwisko dla krów oraz budynek dla owiec, za chwilę sobie to zobaczymy. No tu mamy ten siewnik, mamy paletę z nasionami. A ogólnie też jeśli chodzi o pola, no to mamy, widzę tutaj pole pszenicy, które jest gotowe do zbioru. Mamy też pole jęczmienia, czy ono też jest gotowe do zbioru? Tak, czyli mamy dwa pola do skoszenia. Mamy pole dwadzieścia dwa, na którym no tutaj nic nie jest zasiane, więc będziemy mogli samodzielnie coś zasiać. No i mamy jeszcze łąkę, na której będziemy mogli zbierać trawę dla naszych owiec oraz krów. Tylko i tak pewnie będę musiał dokupić sobie sprzęt do sianokosów. O, zobaczmy też ten ciągnik, jak wygląda w środku. No mamy takiego starszego New Hollanda i bardzo fajnie, że pojawił się taki ciągnik tutaj w grze. Mamy zero motogodzin. W sumie na mapce amerykańskiej, azjatyckiej czy na zielonce mieliśmy maszyny już z większym przebiegiem, a tutaj mamy ciągnik z zerowym przebiegiem. To też bardzo ładny ciągnik, fajnie, że się pojawił taki starszy New Holland.
Oczywiście więcej popracujemy na kolejnych odcinkach. Dzisiaj bardziej takie sprawdzanie mapy. Tu też fajne takie dekoracje, jakieś tutaj elementy, tutaj jakieś kawałki blachy, jakieś pręty. Tam jakieś palety, tutaj jakaś stara wanna. No i tu mamy zagrodę, właściwie to po prostu budynek, w którym możemy hodować owce. Jest to nowość w tym dodatku, no bo dostaliśmy kilka budynków. Z jednej strony jest to fajny budynek, z drugiej strony jednak minus jest taki, że no jak widzicie nie mamy tutaj żadnego pastwiska, więc musimy cały czas karmić nasze owce. Ogólnie maksymalna pojemność wynosi trzydzieści dwa zwierzęta, my mamy dwanaście, więc trochę jeszcze miejsca mamy na nowe owce. Mamy też uzupełniony pokarm, tutaj mają siano. Ogólnie budynek wygląda bardzo fajnie, tylko no niestety minus jest taki, że nie mamy tego pastwiska, więc tu musimy cały czas przywozić im siano. Ogólnie, ogólnie tu mamy owce rasy walijskiej, więc my też fajne, bo ogólnie mapa jest szkocka, ale tutaj mamy owce rasy walijskiej górskiej. Więc też w sumie fajnie to wygląda. O, tu będą się chyba palety pojawiać. W sumie tutaj już podejrzewam, że pewnie postawię tą szopę z tego dodatku, znaczy no, z modów, która będzie pobierać i sprzedawać te palety wełny. Możliwe, że w przyszłości sprzedamy ten budynek i postawimy jakąś zagrodę z pastwiskiem. Sobie to przerobimy, chociaż budynek fajny, ale trochę miejsca on tutaj zajmuje, więc pewnie w przyszłości jak będziemy robić przebudowę gospodarstwa, to pewnie sprzedamy ten budynek i postawimy sobie gdzieś jakieś pastwisko. No, tu oczywiście dajemy im jedzenie, mamy nawet kilka kostek siana przygotowanych i są to te małe kostki, które możemy o sobie ręcznie podnieść. Więc troszkę jedzenia te owce mają przygotowane. No, tu jakieś kolejne takie rzeczy jak betoniarka, tu jakiś taki kontener stary. Tu jest trochę też wolnego miejsca. No i tu mamy sprzęt do przygotowania jedzenia, czyli kosiarkę oraz przyczepę samozbierającą, no i przyczepę taką na zboże, czy na jakieś inne produkty. No ja chyba sobie jeszcze dokupię tylną kosiarkę Samasza i możliwe, że dokupię sobie prasę, prasę owijarkę, żeby zrobić kiszonkę dla tych moich krów. A przejdźmy jeszcze do tej części gospodarstwa. Tutaj jest nasz ciągnik J C B. No akurat ten jedzie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale mamy taki starszy ciągnik. Mamy też możliwość założenia ładowacza czołowego. Tu jeszcze jest kultywator z tyłu. Też bardzo fajna wiata. Ogólnie dużo fajnych wiat się pojawiło w tym D L C, więc też jest to na pewno bardzo duży plus. No tu jest ten dom, tu mamy jakąś szklarnię, ale chyba jest to tylko obiekt dekoracyjny, tutaj raczej nie możemy nic uprawiać. No tu mamy oczywiście ten kombajn, też w sumie fajna wiata na taki kombajn. Tutaj mamy też fajny taki magazyn, możemy ewentualnie jakieś tutaj warzywa na przykład przechować, albo maszyny, chyba, chociaż nie wiem, czy to nie jest silos na kiszonkę nawet. Bo gdzieś coś takiego widziałem, że pojawił się taki silos. I tak, tu mamy silos na kiszonkę normalnie, więc ewentualnie tu możemy sobie kiszonkę zrobić. Więc bardzo ciekawa rzecz, pierwszy raz mamy silos, który jest przykryty.
Ale zobaczymy, czy ja będę to wykorzystywał jako silos, czy może bardziej na przykład jako wiatę na maszyny. Ewentualnie w przyszłości to się sprzeda i jakoś się przerobi to gospodarstwo. No bo widzę, że mamy sporo możliwości, jeśli chodzi o rozbudowę. Tu jest jakaś kolejna wiata i tu chyba mamy też silos na zboże. O, tutaj wysypujemy sobie zboże. Tu też takie fajne bramy mamy, też bardzo fajne ogrodzenia w stylu brytyjskim, takie z kamienia. Tu jest jakaś stara przyczepa kempingowa, jakieś opony, jakaś przyczepa, więc też fajnie. Ciekawe, czy można to jakoś usunąć, jeśli bym chciał sobie tu postawić jakąś wiatę czy coś. Widzę, że też mamy las i ten las chyba należy do nas, tak. Więc już tutaj pojawia się ciekawa opcja, mianowicie możliwość przetwórstwa drewna. Tu mamy też jakąś starą szopę, ale ja nie wiem, czy tego nie sprzedam i może tutaj postawię sobie tartak, ten średni. Zobaczcie też, jak ładnie te drzewa wyglądają. Tu mamy buk. No na zielońcu mamy też buk, no ale ten wygląda znacznie lepiej. Mamy też jakieś tutaj sosny chyba, tu jest świerk. No i zobaczcie, jak on ładnie wygląda, jak się tutaj dokładniej przyjrzymy, tu widać jakiś mech. Tu jakieś gałęzie, tutaj chyba jakaś sosna pewnie, tak, tu jakaś sosna. Tu też chyba kolejny świerk. Tu jest buk, więc te drzewa naprawdę bardzo ładnie wyglądają. I tu muszę przyznać, że twórcy się fajnie postarali. No ja to oczywiście wykorzystam i chyba zamiast tej szopy w sumie niby można zmieścić trochę maszyn tutaj, ale chyba ja jednak postawię tutaj tartak. Może gdzieś w przyszłości jeszcze obok znajdę miejsce na pastwisko dla owiec. Na razie będę korzystał z tego budynku, który dostaliśmy, ale w przyszłości będzie można postawić tu jakieś pastwisko właśnie z możliwością, żeby te owce skubały trawę. No, tu chyba będzie ten tartak i wykorzystamy sobie ten las. No bo oczywiście, jak pamiętacie, na przykład z serii drugiej na mapie azjatyckiej, czy nawet z serii pierwszej na mapie amerykańskiej, przetwórstwo drewna jest bardzo opłacalne i na tym można bardzo fajnie zarobić. O, też widzę, że trawa fajnie jest zrobiona. Tu mamy taką mniejszą, tutaj są takie kępki większej trawy, więc też fajnie, że nie jest to jakoś tak jednolicie zrobione. Tu jest też jakieś duże drzewo. No z tego, no to pewnie drewna będzie bardzo dużo, jest kasztan. Chyba wcześniej nie było takich drzew w farmingu. Też bardzo ładnie to drzewo wygląda. Jestem ciekaw, jak to będzie jesienią wyglądać i czy będą jakieś małe kasztany na tym. A, tam jeszcze jakaś szopa jest w tle. Zobaczmy, jak to wygląda z lotu ptaka. Jeszcze przy okazji zobaczmy wyprzedaże. A już się ucieszyłem, bo zobaczyłem Mercedesa, bo myślałem, żeby sobie kupić tutaj Mercedesa, ale ja bym chciał kupić tego większego. Tego, który ma chyba sto osiemdziesiąt koni mechanicznych, to jest największy. I w sumie mamy też jeden ciągnik, który w przyszłości chciałbym kupić w tej serii, czyli Masseya Fergusona M F dziewięć S, no ale jednak no, na obecną chwilę jest to zbyt drogi ciągnik i zbyt duży. Ale w przyszłości no podejrzewam, że pewnie się pojawi, no bo fajnie on będzie pasował na tą mapkę szkocką. Mamy też zbiornik do Nexata. A mieliśmy zobaczyć z lotu ptaka to gospodarstwo.
A nie, no tu jest ta szopa, którą będę chciał sprzedać. dwadzieścia cztery tysiące za to dostaniemy, więc myślę, że całkiem spoko. Akurat tu idealnie będzie pasował ten tartak. No i las. Też widzę, że kawałek mamy, chyba też dotąd mamy las, więc możemy tutaj to wyciąć. No a później można posadzić nowe drzewa. Tutaj też, tam już jest koniec mapy, ale fajnie też to jest zrobione. W tle jakieś takie góry. I tam dalej mamy drzewa, więc tutaj ten las będziemy mogli sobie śmiało powycinać i zrobić na przetwórstwie tego drewna. No ale żeby to nie straciło klimatu, no to będziemy sadzić nowe drzewa. No tu oczywiście te inne budynki na gospodarstwie, tu mamy pole jęczmienia, które jest gotowe do zbioru. Tu jest chyba ta nasza pszenica, więc pewnie na kolejnym odcinku zrobimy sobie żniwa, a później może zrobimy odcinek z koszenia trawy na łące. Też ta łąka fajnie jest tutaj zlokalizowana, fajne miejsce na łąkę. Więc później sobie też zrobimy jakieś koszenie trawy i belowanie. No bo oczywiście no, czymś musimy nakarmić te nasze krowy, które są tu, zaraz do nich podejdziemy. A no i też musimy się przyzwyczaić, że ruch jest lewostronny. O, mamy tu nasze pastwisko dla krów. No i przyjrzyjmy się im, jak wyglądają z bliska. Tu mamy takiego cielaczka fajnego. O, akurat się zatrzymał. No i powiem wam, że całkiem nieźle tutaj widać <clears throat> tą sierść taką gęstszą. Naprawdę powiem wam, że bardzo mi się te krowy podobają, bo tu jest kolejna. No na wakacjach miałem okazję zobaczyć na żywo taką krowę. No i powiem wam, że fajnie są te krowy odwzorowane. No tu mamy, widzę, że mamy dorosłą krowę, tutaj też jest dorosła. No ogólnie to owce mamy cztery dorosłe, trzy takie średnie i pięć takich małych. Natomiast jeśli chodzi o krowy, no to mamy pięć takich dorosłych, pięć takich średnich, no i pięć tych najmniejszych. Więc akurat trochę będą mogły się one rozmnożyć. Zobaczmy jeszcze pojemność tego pastwiska. Tutaj też trzeba będzie dokupić beczkę na wodę. No i nie wiem, czy na razie może nie dokupię tam kilku bel siana, żeby im tu wrzucić, no bo no tak jak mówiłem, na kolejnym odcinku zrobimy sobie żniwa pszenicy. No a później zajmiemy się sianokosami, ale tą trawę skoszę na kiszonkę, więc zanim ta kiszonka się zrobi, no to jeden miesiąc upłynie. To akurat pewnie jak będę kupował sobie jeszcze jakieś dodatkowe maszyny, na przykład do sianokosów czy coś, też pewnie kupię przyczepę do transportu bel, no to przywiozę, wrzucę tam kilka bel siana i przywiozę tutaj siano, żeby te krowy miały co jeść. No bo widzę, że trawa na łące no niby jest, ale tutaj nam nie pokazuje, więc pewnie musimy przewinąć jeden miesiąc. O, tu oczywiście też animacje w sumie podobne mają do tych innych krów. Więc niby tu jakaś trawa jest, ale pewnie musimy przewinąć miesiąc, żeby ona urosła. Więc do tego czasu trzeba będzie zadbać o jakieś siano dla tych krów. No i jeszcze oczywiście będę musiał kupić beczkę na wodę, żeby tutaj tą wodę uzupełnić. W przyszłości pewnie postawimy sobie jakiś budynek. Też widziałem, że jakieś nowe obory zostały dodane.
Okej, to było. To też, ale tu mamy taką oborę. O, wygląda ona dosyć ciekawie. Mamy maksymalną ilość osiemdziesiąt sześć zwierząt. Jest ogólnie prawie sto tysięcy tańsza od tej. No jest o dziesięć krów mniej, ale w sumie i tak spoko opcja, bo pastwisko możemy spersonalizować i możemy zrobić większe. Tu mamy też y, taką podobną. Ogólnie mały tutaj wybieg jest. No tu chyba niestety nie ma robota paszowego, ale budynek wygląda ciekawie. Jest tańszy od tego y, tutaj, który mieści dziewięćdziesiąt sześć zwierząt. No i jeszcze mamy taką oborę, a właściwie stodołę hodowlaną na krowy mięsne. Więc zobaczymy, czy to sobie postawimy, czy może na przykład taką oborę postawimy. Tylko oczywiście zrobię większe pastwisko, żeby hodować ich więcej. No tu jest taki plus, że możemy mieć gnojówkę. No i też jak dostawimy stertę obornika, no to jeszcze obornik będzie. No i tu mamy mleko, więc ewentualnie jeśli chcielibyśmy dokupić trochę krów mlecznych, to jest to jakaś fajna opcja, żeby postawić sobie tutaj taką oborę. Tu gdzieś jakąś stertę obornika, no i to pastwisko sobie zrobię takie duże. Nawet troszkę można pole zmniejszyć, można w ten sposób postawić, żeby troszkę pole zmniejszyć, tutaj sobie jakieś rzeczy postawić. No to będziemy myśleć w przyszłości. Na razie sobie zostawimy to pastwisko, które tu mamy. A my teraz zwiedzimy sobie mapę. Nie wiem, czy weźmiemy samochód, czy może po prostu przeteleportujemy się do jakichś fajniejszych punktów. Okej, tu mieszka Ben. A, mamy też te żywopłoty, ale jak widzicie nie mają one kolizji, więc możemy sobie przechodzić albo przejeżdżać przez to. No, więc tu jest klasycznie ten nasz sąsiad. Widziałem, że pojawił się nowy tutaj jakby jeden z tych rolników, który jest y, y, związany z rybami. No bo też mamy tutaj hodowlę ryb. Tu mamy jakiś chyba punkt skupu. Też to miasteczko naprawdę jest ładnie klimatycznie zrobione. Też w, w jesienią i zim, w zimie to fajnie wygląda bardzo klimatycznie. Więc tu naprawdę twórcy się postarali i moim zdaniem jest to jedna z najlepszych, o ile nawet nie najlepsza mapa od twórców gry. Widać, że tutaj dużo dbałości o szczegóły, też jakieś pola. Tu jest marchew, zobaczymy też cebulę, czy jest na jakimś polu posiana. Chyba tu jest cebula. Czy to jest pasternak? To nie, to jest pasternak. Jaki kolor ma cebula? A cebula taki podobny do pasternaku. Teraz nie wiem, czemu pokazał mi się etap wzrostu, a nie rodzaj roślin, ale to zaraz sobie zobaczymy. Tu oczywiście mamy też linię kolejową, bardzo fajny pociąg. Tu jest stacja sprzedaży węgla, więc możemy sobie węgiel kupić, czyli tutaj mamy nowy produkt, który możemy wykorzystać. Podejrzewam, że do jakiejś fabryki. Zobaczymy też zaraz, jakie fabryki są na mapie. <clears throat> Tu jest jakiś wagon. Okej, poczekajmy, aż nam się gra zapisze. No i zobaczymy, co tutaj dalej jest na tej mapie. Tu widzę, że jest dużo fabryk, jakichś innych punktów.
Też fajne takie uliczki, tu mamy nawet sygnalizację świetlną. No tu widzę, że jest pełno fabryk, tu jakieś też mamy miejsca. Czy to jakieś skupy. O, tu fajnie to wygląda, te lasy tutaj. Te pola fajnie ogrodzone żywopłotami. O, tu jest jakiś pojazd. A, mamy jeszcze wózek widłowy w porcie. Ej, ale on nie był pokazany i on tutaj ma sześćdziesiąt dziewięć motogodzin. <laughs> Przypadek, nie sądzę. Ale do niego chyba się nie możemy przeteleportować. Nie, czyli to jest coś takiego jak na mapie tej leśnej w poprzednim farmingu, że mieliśmy pojazd, do którego nie mogliśmy się przeteleportować, ale był na mapie i mogliśmy z niego korzystać. W sumie pamiętam, że jak się zresetowało, tam też był chyba jakiś wózek widłowy, jak się go zresetowało, to już mogliśmy się do niego przenosić, ale tu mamy targ rybny, czyli ogólnie jakieś rzeczy związane tutaj z rybami. Też możemy sobie tutaj kupić w porcie statek, albo jakąś taką łódkę, żeby popływać. Więc też w sumie nowa mechanika pływania po wodzie. Tu mamy jakiś statek, tu jakieś takie klatki chyba. To nie wiem, czy to na jakieś ryby, czy na jakieś inne takie zwierzęta morskie jest do łapania. Tu jakieś sieci. No szczegółów tu jest dużo na tej mapie. O, tu jakieś graffiti z, tutaj z napisem Giants. Tu jakaś taka łódeczka. Szkoda, że nie możemy sobie takiej małej łódki kupić i pływać. No więc tak się prezentuje port, to że ogólnie możemy tu dość daleko popłynąć. Jeśli weźmiemy łódkę, tutaj co jest? Tu jest magazyn. Czyli tutaj klasycznie możemy sobie jakieś produkty brakujące kupić. Tu jest też jakiś wagon taki kolejowy. A zobaczmy sobie to miasteczko z lotu ptaka. Tu jest też, mamy młyn chyba. A nie, skup zboża wschód. To ciekawe, że to jest młyn napisane, a jest to skup. Tu też jakiś taki domek fajnie ogrodzony. No to jakaś plaża. Mamy jakiś namiot, tutaj taki fajny most, bardzo długi. O, tu też taka, taki fajny statek, taki starszy tutaj między skałami. Tu jakieś domki mamy. O, zobaczcie, jaki fajny tutaj mamy zamek, taki jeszcze z flagą Szkocji. Tu jest oczywiście port, mamy jakieś mewy tutaj latające. No też w sumie były takie ujęcia albo screeny wcześniej, jak były zapowiedzi tego dodatku. O, tu mamy ujście rzeki do... Tutaj chyba to raczej mamy morze. Więc mamy ujście rzeki do morza, tu jakiś dym z komina idzie, tu jakieś takie budynki. Tutaj też fajne takie skały są. Tu fajnie taki budynek wkomponowany jest. Tu jakieś lasy. O, zobaczcie, jaki śmieszny samochodzik. No, fajnie to wygląda. Tutaj też kolejne pole. O, i tu jest takie nawiązanie trochę do Stonehenge. No i mamy takie, taki krąg kamieni, tu też jakieś kamyczki na środku.
A, tu jest nasze gospodarstwo. No, to jest ta nasza łąka. No, w fajnym miejscu tutaj zrobili łąkę. Chociaż ja pewnie będę robił jak w innych seriach, czyli później po tej łące coś sobie zasieję, no i później zrobię łąkę na innym polu, gdzieś po żniwach. No, tu też trochę domków mamy. <clears throat> Tutaj mamy jakieś lasy, kolejne pole. No, mamy też bardzo fajną rzeczkę. Ogólnie więcej rzeczy pewnie pozwiedzamy sobie w trakcie rozgrywki na tej mapie. Będziemy sobie tutaj jeździć po tej mapie <clears throat> do różnych pól. O, tu mamy też fajny taki obiekt. Tu jest ta rzeka, która sobie płynie przez mapę. No, mamy też autobus. Tu jest chyba jakiś zwykły raczej, nie wiem. Chyba widziałem, że są chyba te piętrowe autobusy. Okej, tu mamy chyba coś, co możemy zbudować. Jakiś obiekt, nie wiem co tu jest. A, wiatrak, czyli tu możemy jakiś wiatrak sobie zbudować. Okej, tu mamy takiego minibusa jakiegoś. No i oczywiście kolejne domy, kolejne pola, jakieś skały. Tu jest chyba kamieniołom, tak, tu mamy kamieniołom, też fajnie to jest zrobione, wkomponowane tutaj w te skały, w, tutaj w to miejsce. No, ta rzeka naprawdę ładnie wygląda, biogazownia też w fajnym miejscu jest zlokalizowana. Mamy też jakieś silosy, tak fajnie co jest obsypane. Tutaj to pobocze tych silosów. Wartość niecałe sześćset tysięcy, więc tania, chociaż podejrzewam, że przez to, ta, że ta biogazownia jest taka tania, no to pewnie nie będzie jakoś bardzo wydajna, chociaż zobaczymy, no też będzie można fajnie się pobawić w takie akcje. O, jest garaż z warsztatem, też nowy budynek. Jest mała stacja ważenia, to chyba już było wcześniej. Okej, mamy stację paliw. Tu jakieś kolejne pole. No i zobaczcie, jaki ładny wiadukt tu mamy. Tutaj sobie pociąg może po tym jeździć. Tu jest pod spodem ta droga, tu jest ta rzeka, tu jest jeszcze jakaś kolejna droga. Tutaj co jest? Jakiś chyba punkt skupu czy coś? O, zobaczcie, nawet można to wejść do środka, jakieś tutaj są rzeczy. Tutaj chyba jakiś warsztat, a to chyba sklep jest tutaj. A, tutaj jest sklep chyba w tym miejscu. I tu mamy też warsztat. Tu byliśmy? Tak, tu byliśmy, bo tutaj jest ten budynek. Okej, tu wygląda, jakby było jakieś drugie gospodarstwo do kupienia. Mamy tutaj silos. Jest obora dla krów. Ciekawe, więc w sumie jeśli to kupimy, to chyba wygląda na to, że będziemy mogli normalnie tej krowy trzymać, tylko nie ma żadnego pastwiska. <clears throat> Tylko po prostu taki budynek. Tu jest jakiś domek. No ciekawe, może na innym save'ie sobie to sprawdzę, jak to będzie wyglądało. O, tu jest też taki przejazd yy, przez tory kolejowe. Więc w sumie fajna opcja na multiplayer, albo jeśli by komuś nie pasowało to gospodarstwo, na którym zaczynamy, to można sobie to gospodarstwo yy, wybrać. No i też sobie tu jest fajny taki równy teren, można tutaj fajnie się rozbudować. Tutaj też coś jest. Tu jest chyba jakaś fabryka. A, tutaj chyba jest... To nie jest ten... Yy, tak, to jest wylęgarnia młodych ryb.
No bo jeśli chodzi o ryby, to one chyba są w kategorii fabryki. Tak, tu jest rybołówstwo, tu jest taki basen, który stawiamy na morzu. Tutaj mamy wylęgarnię tych młodych ryb, czyli tutaj no, dostarczamy karmę i możemy wyhodować sobie małe ryby. No i tu mamy takie zarobione jezioro, na którym tutaj widzę, że możemy hodować sobie. Właśnie tu mamy chyba łososie i pstrągi chyba. No i tu mamy chyba pstrąga, a tutaj możemy też łososia hodować w morzu. A tej pstrągi chyba też to możemy postawić na innej mapie, więc jeśli chcielibyśmy hodować ryby, no to fajna opcja, że na innej mapie też można to postawić sobie taki staw rybny. No na pewno będę chciał to przetestować. Czy to w tej serii, może też na jakiejś innej serii sobie to przetestujemy. Jeśli się okaże, że jest to opłacalne, no to czemu nie? Można to przetestować na innej serii. A i możemy też wędkę kupić, w sumie nie wiem, gdzie ona jest. Pewnie gdzieś tu będzie, o, za sto pięćdziesiąt, ale to może łowieniem ryb zajmiemy się kiedy indziej. Może najpierw sobie to opanuję, jak to wygląda. Mamy też tą paletę karmy dla ryb. No i tu w sumie jest ikonka owca, więc pytanie, czy tutaj dajemy im owiec, czy to tutaj jest. Mamy też prasę owiarkę i w sumie ciekawe, no bo podobną prasę twórcy wypuścili w modach. Też jest do pobrania podobna prasa z modów. Ale w sumie fajnie, że mamy taką prasę marki Claas. Jest ona bardzo ładna, tylko niestety robi te małe bele sto dwadzieścia pięć. Mamy też taką prasę, która w sumie też jest podobna w modach, tej prasę Claas, która robi sto dwadzieścia pięć. Ale w sumie też spoko opcja. Mamy kombajn do ziemniaków Grimme i w sumie on był chyba w farmingu dziewiętnaście. Mamy też opcję do ziemniaków albo do cebuli. Tutaj do cebuli no to to jest ściągane i on tą cebulę z ziemi zbiera. Też będę chciał tą uprawę cebuli przetestować tutaj. No a tu właśnie mamy maszynę. Tu jest maszyna, która to wykopuje. No i mamy taką maszynę, która to, no, tak jakby to powiedzieć, no zgrabia tą cebulę albo usypuje ją w rządki. Możemy tutaj na lewo zgrabiać, na prawo i chyba też do tyłu można wysypywać. Mamy też taki fajny opryskiwacz. Też bardzo ładny. Tu w ogóle zobaczcie, jaki wielki opryskiwacz. <clears throat> Aż trzyosiowy. Mamy też przyczepę Banning. Bardzo fajna przyczepa, to jest chyba ta, co mamy, czy my mamy inną? Nie wiem, bo tu jest jeszcze jakaś, gdzie można założyć nadstawkę. Mamy też rozrzutnik bardzo ładny, rozsiewacz nawozu i wapna. Mamy siewnik, jak dla mnie to jest genialna maszyna, bo jak widzicie mamy możliwość zasiania praktycznie większości upraw. Mamy jakąś pszenicę, jęczmień, owiec, rzepak. Ale możemy też zasiać kukurydzę, sorgo, słoneczniki, soję, buraki i tak dalej, więc bardzo fajna maszyna. Tu mamy chyba jeszcze do przodu zbiornik na nawóz, więc mamy tutaj opcję siewu bezpośredniego. Jeszcze jak dokupimy sobie ten zbiornik, to możemy nawozić, więc jak dla mnie genialna maszyna. Tej sześciometrowa. Mamy też taki zbiornik do tych siewników, to są akurat siewniki punktowe. Chociaż nie, to jest zbiornik do tego siewnika, bo tutaj mamy opcję nawożenia od razu w tym siewniku. Też bardzo ładny siewnik. Pod jakiegoś New Hollanda na przykład w zestawie może to fajnie wyglądać. Tutaj też, a to jest siewnik do cebuli.
Mamy tutaj ciągnik J C B, który może mieć niecałe trzysta pięćdziesiąt koni mechanicznych i oczywiście prędkość siedemdziesiąt na godzinę. Mamy tego New Hollanda. Też fajna opcja, taki tani, starszy ciągnik, a dosyć mocny i maksymalnie może mieć on o ponad trzysta pięćdziesiąt koni mechanicznych, więc pewnie też jak będę jechał do sklepu, to sobie tutaj podkręcę moc w tym ciągniku. Mamy też taki ciągnik J C B, taki troszkę mniejszy, a pokażę wam tego dużego jeszcze w sklepie. Mamy Deutz-Fahra i z tego co widziałem, mamy też wersję Lamborghini. O, właśnie możemy sobie wybrać go w takiej wersji pod marką Lamborghini, no bo oczywiście te dwie marki należą do tego samego koncernu, podobnie marka Same i też Hürlimann, więc fajnie, że możemy wybrać edycję Lamborghini, no bo teraz praktycznie Lamborghini no to jest taki biały Deutz-Fahr. No tu jest standardowa, tu jest jeszcze wersja Warrior, no to klasycznie jakieś tam inne kolory do wyboru. Więc jak będę kupował sobie ten ciągnik, no to wezmę tą edycję Lamborghini, no bardzo ładnie wygląda. Akurat brakowało mi ciągnika Lamborghini, no bo mamy tutaj te Deutz-Fahry, mamy ciągnik marki Same. No a brakowało mi ciągnika Lamborghini, a powiem wam, że bardzo ładnie on wygląda w tej wersji. No możemy sobie też koła tutaj oczywiście dostosować. Możemy ładować czołowy, no i felgi możemy sobie jeszcze wybrać albo takie, albo takie. Więc pewnie ten ciągnik w przyszłości też się pojawi. Mamy też tego naszego J C B, widzę, że też można trochę mu podkręcić moc, więc możliwe, że jak będę jechał do sklepu, no to troszkę mu zwiększę tutaj silnik. Mamy też tą Skodę, mamy wersję R S, czyli taką bardziej sportową, dzięki czemu ma tutaj ponad sto koni mechanicznych więcej. No i tutaj różne kolory do wyboru. W sumie szkoda, że nie dostaliśmy tego niebieskiego, no bo ma, my mamy jakiś szary kolor. I nie wiem, czy sobie nie wybiorę niebieskiego, bo ten niebieski, powiem wam, że bardziej mi się podoba. Albo ewentualnie ten, w sumie ten się fajnie tak wyróżnia. Jest jeszcze taki czerwony, ten czerwony też bardzo ładnie wygląda. No zobaczę, czy sobie tej mojej Skody nie zmienię. W sumie może w przyszłości jak będę miał więcej pieniędzy, bo na razie no to szkoda kasy na to. Ale jak będę miał więcej pieniędzy, to chyba wezmę sobie tą wersję R S, też ją przerobię. A możemy też przyciemnić sobie szyby, oczywiście tylko te tylne, no bo tych przednich nie możemy przyciemniać. Jest też fajna opcja i tutaj też mamy takie kłady. Tu mamy takie coś w sumie trochę jak Mahindra albo Kubota. Możemy też założyć pług śnieżny. Tutaj też do tych kładów możemy założyć pług śnieżny. Możemy trochę większy silnik, no i możemy też gąsienice wybrać. Więc w sumie fajne też takie pojazdy. Możemy zaczep tutaj założyć. Jestem ciekaw, jaki duży ładunek jest w stanie ten kład pociągnąć. Więc no trochę maszyn dostaliśmy, też bardzo fajna mapa. Bardzo klimatyczna, bardzo dobrze zrobiona, więc yy, oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów, na których będziemy wykonywać różne prace na tej mapie. Tak jak mówiłem w kolejnym filmie żniwa. No a później pewnie zrobimy sobie koszenie oraz belowanie trawy na kiszonkę. No a jeżeli ten film wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.